Szanowni Państwo, pragnę serdecznie powitać wszystkich dostojnych gości zgodnie z Państwa godnościami, funkcjami i piastowanymi urzędami. Witam w Żegocinie. W szczególnym roku 2010, o którym potomni może powiedzą słowami wieszcza: o roku ów, kto Ciebie widział w naszym kraju. Witam na uroczystości w 90. rocznicę cudu nad Wisłą, w 70. rocznicę zbrodni katyńskiej, w 65. rocznicę zakończenia II wojny światowej, w 40. rocznicę wydarzeń grudniowych, w 30. rocznicę Powstania Solidarności. Witam pragnących uczcić polskich bohaterów, którzy nieśli na sztandarach hasło Bóg, honor, ojczyzna i oddawali życie w nierównej walce przeciwko zaborcom, okupantom i dwóm okrutnym systemom totalitarnym. Zapraszam wszystkich do uczestnictwa w podniosłej lekcji patriotyzmu i polskiej historii XX i XXI wieku. Proszę o wciągnięcie flagi na maszt i odegranie hymnu państwowego.
Państwo, wśród wielu dzisiejszych rocznic jest jedna szczególna. To piąta rocznica śmierci Ojca Świętego. Nie sposób mówić o dzisiejszej Polsce, o patriotyzmie, bez wspomnienia osoby i nauczania Jana Pawła II. On wzywał: proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością. Abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Szanowni Państwo, bardzo proszę o powstanie. Wspomnijmy i uczcijmy największego z rodu Polaków wspólnym śpiewem jego ulubionej pieśni Barka.
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś
10 kwietnia Jego Ekscelencja ksiądz biskup polowy Wojska Polskiego Tadeusz Płoski miał wygłosić w Katyniu takie słowa. Niech z tego miejsca Księgi Historii płynie nauka miłości ojczyzny, lekcja patriotyzmu, która musi być siłą moralną dla kolejnych pokoleń, abyśmy umieli dobrze używać daru wolności i umieli służyć sobie wzajemnie i dobru wspólnemu.
Szanowni uczestnicy uroczystości, niech z tego miejsca przemówi młode pokolenie, nasi uczniowie. Niech w obliczu żegocińskich bohaterów spoczywających na pobliskim cmentarzu, którzy walczyli o dar wolności, przemówi młodzież słowami żegocińskich twórców kultury.
Teresa Mrugacz, malarka i poetka z Bytomska, napisała na dzisiejszą uroczystość pieśń o ojczyźnie, której słowa poprowadzą nas drogą krzyżową polskiej historii XX wieku. Zatrzymamy się przy kilku stacjach. Ziemio ojczysta niepokorna, błogosławionaś Ty między ziemiami. Cichą mogiłą, białym krzyżem wołasz o pamięć. Droga krzyżowa Twej historii spowita kirem. Wbrew prawom logiki, zgodnie z prawem człowieczeństwa, podnosisz się z każdego upadku.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Lecz pozostał ognisty dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Zniewoloną godność wyrywali twoi synowie spod katowskiego miecza w 14 roku i świtem wolności zajaśniało oblicze. Podniosłaś obolałe od kajdan ramiona. Jeszcze otulałaś ciepłem ziemi ścięte, skrwawione kłosy. A już szli dumni straceńcy w legionowych mundurach, powstrzymując potop bolszewickiego jarzma.
Legiony to żołnierska Huta, Legiony to straceńców los, Legiony to żołnierska huta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.